Now our future is gone. Monsters we created are all around. We have to survive now. Sunshine is gone. What's left of the world live under the ground. But through the cold and fear, we see the dawn. We'll fight like
Dzień dobry, ja jestem Pan Kawia i witam serdecznie w trzecim epizodzie Don't Starve Shipwrecked. Jest dzień trzynasty. Jak obiecałam, ogarnęłam sobie podstawową bazę. Zebrałam naprawdę bardzo, bardzo dużo e, surowców. Wykarczowałam bardzo duży kawał tutaj e, dżungli z drewna. Spaliłam też ją e, szczątkowo. E, tutaj wydobyłam sobie, <laughs> jak widzicie, darnie pod bazę, żeby wreszcie mnie nie zalewało. E, pozyskałam odrobinę kamienia na garnki. E, będę musiała jeszcze tutaj zawrócić po odrobinę złopa, złota, bo tutaj poszły mi na właśnie miecze z miecznika. Troszeczkę tutaj poprześladowałam małpy, żeby ponawozić krzaczki. I w tym momencie zabieram się już oto za budowę lepszej łodzi. Powinno mi mnie starczyć na armor boat, tylko chyba jeszcze będę potrzebować linek, z tego co pamiętam, ale linę to nie jest problem, również tutaj e, posiadam. Mm, dobra, sea trap nie, armored boat, gdzież ona, kurczę, tutaj jest, dobra, trzy liny. Ojej, ale ktoś tutaj pruje przed siebie. Dobra, trzy liny, ok. Dobra, ten jedwab mogę na razie zostawić. E, tak, też zabiłam jednego tutaj węża takiego trującego. Reszta ciętego kamienia zostawiłam sobie. E, w dzisiejszym epizodzie główny cel to będzie znalezienie e, tego, mm, no, koralowca, żeby wykonać sobie kominek, żeby nas nie zdmuchnęło. Dobrze, w tym momencie mogę wykonać sobie armored boat i przydałby się jeszcze do niej jakiś żagiel. Czyli tak, e, tak, dwa klofy. I w tym momencie jesteśmy chyba w stanie już wytworzyć e, żagiel. Jeszcze tylko dwie liny potrzebujemy, ale to też nie jest problem. Tutaj zaraz sobie dozbieram oczywiście. Cloth sail. Dobra, jest. Troszeczkę słabo stoję, jeżeli chodzi o jedzenie, ale to tam też e, żaden problem. Tutaj reszta tego, tego tutaj się nam przyda. Jeszcze bym sobie e, wykonała może szafę? Dobra, na bogato. <laughs> Lecimy szafę. To wreszcie Wam pokażę, może się przebiorę. Mm, tak, e, użyję sobie może innego skina. Szafa będzie dobrze wyglądać na przykład tutaj w tym miejscu.
Dobra, używamy wardrobe'a. A tutaj mogę też korzystać z tych, tych ubranek, ale dobra, ja bym chciała takiego skina całościowego. Verdanta bym chciała, dobra, confirm. Jest okej, jestem Verdant. No i w tym momencie możemy lecieć chyba w dalszą drogę. Eee, wykonałabym sobie jeszcze tutaj światło na łódkę, bo to też się przyda. Tutaj trawę sobie pozyskam z tego miejsca. Wszystkie patyki <laughs> zużyłam. Dosłownie na te garnki. Cztery garnki myślę, że tutaj wystarczy jak najbardziej. Będzie trzeba pomordować troszeczkę żyjątek wodny, wodnych, żeby pojawiła mi się tutaj straż przybrzeżna w postaci koników tych mechanicznych. One na łodziach sobie pływają w shipwreckcie i pojawia ich się znaczna ilość, kiedy właśnie tutaj dokonujemy mordu na niewinnych morskich stworzonkach. Więc tak, jeszcze tutaj troszeczkę trawy bym sobie pozyskała. I będę lecieć, będę płynąć w poszukiwaniu właśnie tego, jak on się nazywał? K- koral, <laughs> koralowiec. Dobra, jeszcze tutaj tylko wykonam sobie oświetlenie na łódkę. Boat torch. A to było w świetle. Chyba. Tak, dobra, boat torch, dobra, prototype. I tutaj chyba, <laughs> przepraszam, trąciłam mikrofon. No i tutaj chyba będzie można, chociaż nie, dobra, idę z, tam, z tamtej strony. Albo dobra, od razu tutaj rozstawię swoją łódkę. Dobra, armored boat. Hop. Od razu żagiel i też tutaj torch. I płyniemy sobie <laughs> przez morza i oceany. Jajku, na tej łodzi naprawdę już się prześwietnie pływa. Zobaczymy, co nas tutaj dalej czeka. Troszeczkę ubogo mam, jeżeli chodzi o jedzenie, ale myślę, że tutaj szybciutko się to zmieni. Dobrze, zobaczmy, co tutaj nam pokaże świat. Kolejna wysepka, kolejna malutka wysepka. Na razie może bym się tak nie skupiała na odkrywaniu tego, co tutaj e, ukrywa ta wyspa, chociaż kurczę, no żreć mi się chce. A kraby tutaj widzę.
No a to można, kurde, sobie zeżreć bez, <laughs> bez żadnych tutaj, no, nieprzyjemności w postaci, no, spadku sanity. Tylko, a co ty taki, taki jesteś, taki wściekły, co? Gościu. Dobra, chodź, daj mi się upolować. Nie chcą mi się dać upolować. Mm, znowu krokodyle mi idą? Przecież niedawno były. <laughs> No dobra, no to poczekam tutaj na krokodyle. Ale no naprawdę, no niedawno, niedawno krokodyle już mnie nawiedzały. Muszę naprawdę złota jeszcze dokopać, bo to jest jakaś masakra, bieda straszliwa. No ale baza już wygląda całkiem nieźle. Dzień e, czternasty, tak w zasadzie znaleźć tylko ten e, koralowiec, e, wytworzyć sobie jakąś czapeczkę i jestem gotowa w sumie na <laughs> poszukiwania Tiger Sharka. Myślę, że tutaj to będzie pierwszy większy przeciwnik, z którym tutaj się będę chciała e, skonfrontować. No wiem, bestie nadciągają, a ja tutaj przy okazji się troszeczkę mam zamiar jeszcze pożywić. Zanim mnie tutaj kroksy przyjdą dojechać. Nie, mam nadzieję, że ogólnie tutaj nie będzie aż tak źle. Wakefield jest wprawioną w bojach wojowniczką, więc tutaj nic złego jej nie grozi. A to jest dodatkowe tutaj e, <laughs> jedzenie, że tak powiem przecież. Ale one długo idą. A już drugi raz mnie tutaj e, dopadają, więc e, powinny przyjść troszeczkę szybciej. No panowie, bo mnie tutaj e, czas goni. Dobra, dwóch was tylko? Dwóch. Dobra. No to mogę przynajmniej teraz już e, nocą pływać. I chyba nawet e, to poczynię. Skoro tutaj statystyki mam całkiem niezłe. Dobra, no to wsiadam na łódeczkę, która, <laughs> która ma strasznie e, słabe światło. O, ale myślę, że e, wystarczy tak na wszelki wypadek. Jeszcze tutaj e, wytworzę sobie e, kolejne oświetlenie na łódkę. Dobra, hop. I możemy, kurde, płynąć. Tutaj są e, te płaszczki śmierdziuchy. E, koralowiec. Koralowiec zwykle, nie wiem, płytka woda, niedaleko brzegu.
Hmm, przydałby się jeszcze taki jeden miecznik, bo ta broń mi już zaczyna ledwo zipać. No jeszcze ma sześćdziesiąt procent. No ale... Chodź tu chcecie. Eee, tutaj jest kolejna. Dobra, możemy sobie dzięki nim świecić. E, ich obecność oznacza, że niedaleko może być wulkan, a ich tutaj dosyć sporo jest. O, o! Złoto? Oto złoto. A, złoto to ja bym chciała. Co to będzie za wyspa? Złoto tak sobie leży, tak normalnie, na glebie? Dziwne. Próbki. Eee, kamizelka ratunkowa, okej. Dobra, więcej muszelek. Dobra, trochę sanity się przyda. Mnóstwo butelek. Czapka piracka, okej. Dobra, butelek nie potrzebuję na razie. To mogę zjeść, żeby lepiej świecić. Eee, złoto, złoto oczywiście wezmę. Dublony też mogłabym już zacząć zbierać, ponieważ no hazard to jest bardzo, bardzo fajna sprawa. Można <laughs> dostać naprawdę bardzo dużo wspaniałych, dobrych rzeczy. Ale co za wysepka, jakaś taka, taka naprawdę malusieńka. Ale kości dużo można z niej po- pozyskać. Kości też są dosyć ważne. Yy, czy ja mam przy sobie młotek? Nie mam młotka i też tak za bardzo nie mam środków, żeby tutaj młotek pozyskać. No ale dobra, ta wysepka jest naprawdę malusieńka. Więc ja chyba będę dalej pruła przed siebie. Młotek chyba cały już wykończyłam. Kurczę, tam na tej łodzi się światło paliło całą noc. Ja je właśnie zmarnowałam w sposób <laughs> bardzo, bardzo głupi. Ale dobra, dublony sobie pozbieram. I dobra, płynę dalej. Jak wygląda mapa? Mapa prezentuje się w taki oto sposób. No w porządku, dobra. Yy, płynę ku, kora-, <laughs> ku koralowcom. No najważniejsze, żeby właśnie ten koralowiec pozyskać. O właśnie, o wilku mowa. Czy ja mam slot, żeby tutaj koralowiec pozyskać? Yy, dobra, to mogę tutaj sobie... O, tutaj mózg. <laughs> Znalazłam swój mózg. E, dobra, i tutaj poproszę o kill-off.
Nie, no, no. Ja tutaj przyszłam po coś bardzo ważnego. Ja nie mam czasu tutaj z wami się bawić. No i spróbuję je podejść z drugiej strony. Niech one tylko przestaną mnie gonić. No mówię, przestańcie mnie gonić. Dobra, wezmę kilo w dłoń. Hmm, jak ja ich kurde nienawidzę. Ale dobra, z tej strony jest też trochę koralowca. No trochę będę go potrzebować jednak, bo na te wszystkie struktury wodne tego idzie bardzo, bardzo dużo, doprawdy. Okej, no to majnujemy szybciutko. Tego nie potrzebuję. No ale dobra, skoro już wzięłam, no to już no nie będę narzekać. Dobra, biorę też ten kawałek. Tutaj to mogę odłożyć. Pac. Mm. Tutaj też kawałek koralowca. Tutaj <laughs> to mam wszystko zamiar obłupać doszczętnie. Mam nadzieję tylko, że tutaj te płaszczki mnie nie zauważą i mnie kurde nie dojadą, ale dobra. Jest dobrze. Na razie tutaj żadna mnie nie dostrzegła. I tutaj tylko tyle tego koralowca udało mi się wyciągnąć. E, powinno mi wystarczyć e, na ten, na piecyk. Tam chyba idą dwa kawałki tego koralowca. Okej, to trzeba będzie powykopywać trochę piachu, e, powalczyć trochę z wężami. No i w sumie jestem gotowa na kolejną porę roku. Trochę mam przy sobie tego śmiecia, więc myślę, żeby się tutaj po prostu rozpakować na tej swojej głównej wysepce. Dojdojka chciałabym znaleźć, Pakobagimsa. Od razu mogłabym też... Ojejku, zgubiłam wątek. A właśnie, udać się na wyspę, gdzie było bagno, prawda, żeby wybudować sobie klatkę dla ptaszka. Ale teraz przede wszystkim chyba zajmę się wydobyciem złota i wykopaniem sporej ilości właśnie piasku, żeby też już zacząć się przygotowywać na kolejną porę roku. Mam nadzieję, że tutaj w <laughs> pierwszej porze huraganowej nie przyjdzie do mnie Silnando i mi bazy, kurczę. Nie zdmuchnie, chociaż walki z nim też się tak za bardzo nie boję, więc wszystko powinno być w porządku, jak najbardziej w porządku.
Dobra, zaraz się rzucę tutaj na ten piasek. O, borówy mi już <laughs> wyrosły. Przede wszystkim to ja bym chciała wytworzyć kolejny młotek. Dobra, tutaj schowamy sobie to. E, tutaj też to mogę sobie schować. E, I dobra, mogę ugotować sobie kulki mięsne. Już gotowałam, już korzystałam z tych garnków, więc no. E, pierwsze kulki już były, no, tutaj jedzone. E, dobra. Sześć potrzebuję, żeby tutaj poogarniać posiłek. Dobra, cyk i cyk. Do którego gara ja schowałam to mięcho? Do tego. Dobra, przeprowadzka. Okej, dobra, widzę tutaj kawałek trawy mi zwiało, to ja sobie tutaj to wezmę z powrotem. Tą skórę węża też mogę wziąć. Będzie z tego przepiękna pod <laughs> pogoda, <laughs> podłoga. I dobra, można wytworzyć już tutaj limestone. Tam chyba dwa było trzeba i tutaj do tego pieca, tak, dwa są potrzebne. E, dwa kawałki, <laughs> znaczy no dwa, dwa piachy, że tak powiem. Dwie kubki piachu, dobra, to można tutaj e, schować, ale dobra, nie mam miejsca, ale dobra, można to tutaj schować. Mm, od razu rozpalę sobie ostatni raz w tym ognisku. Mm, pozyskam właśnie tutaj e, ten piasek. Nie, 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 nie chciałam tego psuć. No dobra, okej. Dobra, weźmy w dłoń pochodnie, bo tam powinny być jednak te dwie kubki piasku. Eee, dobra, oczywiście nie mam na to miejsca. Dobra, skórę z węża sobie wezmę tu. I pyk, i już tutaj mogę <laughs> zbudować sobie nowy, nowy piecyk. Dobra, skina do niego żadnego nie ma, ale i tak jest cudny, wspaniały. Myślę, żeby tutaj go postawić. Gdzie ta, gdzie ta butelka stoi? Tutaj tego kraba. Może też, e, no, wyeksmituję. Dobra, żegnaj gościu. Papa, miło było. Możesz się poczęstować nasionkami. E, I okej, dobra. To bym chciała tak, no, naprzeciwko e, właśnie Science Machine.
Dobra, pyk. I to można e, rozmłotkować. Czy ja mam młotek? Gdzie jest, kurczę, młotek? Eee, dobra, nie widzę, ale dobra, trzeba by też wytworzyć e, nową skrzynkę, ale dobra, młotek chyba zostawiłam gdzieś. Dobra, może być ten. <laughs> Z Forge'a Smashing Hammer. Że tak powiem, dobra, kamyczki też się przydadzą, tutaj jak najbardziej. Cyk, cyk, cyk. Ech, I co, dobra, misja dzisiejsza została wykonana w stu procentach. I tak, dobra, to będę mogła sobie rozsadzić, więc od razu chyba to zrobię. Tutaj za dużo drzew już też nie mam. E, więc no, tutaj przywrócę ekosystemowi <laughs> jego równowagę. Dobra, z tych drzew i tak nie wychodzą drzewce, drzewce wychodzą z tych e, palmowych e, drzewek, z, <laughs> z drzew palmowych, z palm po prostu wychodzą drzewce. O, ta lina też mi się przyda. I powolutku będzie można w sumie tutaj te e, węże dojeżdżać, pozyskać sobie trochę kości. No i tutaj myślę, że nie wiem, rozbudowa bazy poszła całkiem, całkiem nieźle. Dobrze, ja będę tymczasem kończyć i tak ogólnie udało mi się tutaj e, <laughs> wykonać misję piecyk, więc mówiła do Was Pan Kawia i widzimy się w kolejnych materiałach, które już niebawem. Pa!
Everywhere I go, I'm always on my own. Can anyone just catch me before I drown? Can anybody make me feel like I'm not a stranger tonight?